Każdy dzień jest jak sen, jeśli tylko
Cześć, z tej strony Piotrek pięć dwa zero siedem. Gram dzisiaj trzeci odcinek serii Zagramy w jednym, jednym zawodnikiem karierę. Dzisiaj ze mną jest...
Patryk Dzienis.
No, przejdźmy już do kariery naszej.
A y, jaką drużyną grasz karierę?
Gram w Falcao.
A, dobra.
Jak oglądasz ostatni odcinek, to przecież Falcao już będzie miał transfer do Bayernu Monachium.
Spoko.
No, dopiero teraz nam się załadowało. Bierzemy nasz ostatni zapis, czyli ten. Ty tam, Patryk, nic nie klikaj, bo zaburzenia, bo zaburzenia robisz w filmiku. O, oto wyjściowa jedenastka. A, to już w poprzednim odcinku czytałem. Dobra, to za chwilę zrobię cięcie i będziemy się witać w kolejnym odcinku. Znaczy, robię cięcie i będziemy się witać po cięciu. Więc <laughs> dobra. To robię cięcie. Dobra, to zaraz się spotkamy po meczu. Cześć, witamy już was po meczu, który wygraliśmy, no, już pięć do zera. Nasz Falcao yy, zyskał cenę siedem przecinek dziewięć, bardzo dobra cena. Zoba- zobaczmy powtórki wszystkich goli. Tutaj pudło takie, bo Neuer obronił. Tutaj, o, pierwszy gol, Javi Martinez. Pfu. Javi Martinez głową uderzył i Tutaj F F Frank Ribery gol. Gol Franka Ribery'ego. Tutaj pięknie bieg. Szybko. I widzimy prosto w okno. No to to. O, drugi gol Franka Ribery'ego. Zobaczmy, Frank Ribery. Pół. Po ziemi od słupka piłka się odbiła. I tutaj Javi Martinez gola strzelił. A nie, no tak, że Javi Martinez. O, i tutaj jeszcze Falcao gola strzelił. Radamel, nasz Radamel Falcao. Ładna nawet bramka. Minął bramkarza. No i tutaj były takie tam inne. Potem piszcie w komentarzach, czy mam grać na, na zawodowcu, bo to bardzo trudny poziom, więc zobaczę, jak mi wyjdzie grać na zawodowców w szybkich meczach. A ty, Patryk, grasz na zawodowcu?
Y, Na razie na amatorze, ale też będę na zawodowcu niedługo grał.
Tak?
No.
O, jestem powołany. Na pierwszego września meczu z Brazylią. Dobra, to poczekamy już tutaj do następnego meczu i będziemy się żegnać. No. Jesteśmy powołani do kadry. Jak już mówiłem. A jeszcze przejdziemy ten ostatni dzień transferowy. No i już zaraz będzie koniec tego okna transferowego. No. Tutaj, no. I tutaj mamy eliminację do Mistrzostw Świata. No, o, wybrałem cię do składu na mecz klubem Brazylia. W grę wchodzi tylko wygrana. Będziesz grać jako napastnik. Raporty wskazują, że klub zagra Thiago Silva, środkowy obrońca to prawdziwy as obrony przeciwnika. Uważaj na niego. Mam nadzieję, że pójdzie ci dziś świetnie. Dobra, to to by było na tyle w tym odcinku. Że, że, pożegnaj się, Patryk.
Do widzenia.
Żegnam.